Panie doktorze, wziął pan udział w dzisiejszej konferencji jako wiceprezes Katolickiego Stowarzyszenia Lekarzy Polskich. Ilu lekarzy i jakich specjalizacji skupia stowarzyszenie?
Nasze stowarzyszenie skupia około 700 lekarzy różnych specjalizacji. Ta liczba nie jest dokładna, ponieważ przychodzą nowi, odchodzą niestety również, więc przyjmijmy, że jest nas około 700.
Jaka specjalizacja dominuje w stowarzyszeniu?
Lekarze rodzinni. Poza tym chyba różne specjalności są w takich proporcjach, w jakich rzeczywiście jesteśmy aktywni w pracy.
Czy ta liczba zwiększa się obecnie w końcu roku 2025, czy się zmniejsza?
Nasza liczba naszych lekarzy, członków naszego stowarzyszenia jest chyba stabilna. Bardzo byśmy chcieli, żeby rosła. Bardzo byśmy chcieli, żeby w naszym stowarzyszeniu było coraz więcej koleżanek i kolegów, zwłaszcza z młodszych roczników. Staramy się o to, no ale średnio nam to wychodzi. Młodzi lekarze jakoś nie bardzo się garną do naszego stowarzyszenia. Staramy się, być może zaproponujemy im nowe formy uczestnictwa, nie tylko zebrania w regionach, ale także jakieś bardziej aktywne.
No właśnie, jakie są cele stowarzyszenia?
No, cel naszego stowarzyszenia ustala statut. Tam wszystko jest napisane. Naszym celem jest wykonywanie naszego pięknego zawodu lekarza zgodnie z naszą wiedzą. Nasza wiedza i nasze umiejętności powinny być bardzo dobre, ale oprócz tego również nasza postawa etyczna powinna być bez zarzutu. Powinniśmy szanować życie od poczęcia aż do naturalnej śmierci. Powinniśmy także dbać o naszą wiarę, to znaczy dbać o wiarę, znaczy pogłębiać wiarę, dbać o zbawienie. To znaczy naszym najwyższym celem, tak jak wszystkich ludzi, jest zbawienie, ale także powinniśmy się przyczyniać do zbawienia naszych pacjentów, to znaczy szanować nasze sumienie, szanować wolność sumienia, występować w obronie, ale też szanować sumienie pacjentów, aby nie było ono niszczone, żeby procedury, które są stosowane w medycynie, nie były sprzeczne z ich sumieniem.
Panie doktorze, gdzie mieści się stowarzyszenie i kto może do niego przystąpić?
Zapraszamy wszystkie koleżanki i kolegów lekarzy już od momentu uzyskania dyplomu. Nasze stowarzyszenie, naszą siedzibą naszego stowarzyszenia jest Częstochowa, aczkolwiek w tej chwili nasza pani prezes mieszka w Katowicach.